No dobrze, to o czym jest i jak prezentuje się nowa gra od hiszpańskiego Nomada Studio? Z jednej strony na pierwszy rzut oka od razu widać, że to gra od Nomada Studio. Biorąc chociażby pod uwagę styl artystyczny, aspekt wizualny, będący tak podobnym do Gris. Z drugiej strony nie da się nie zauważyć próby podjęcia przez deweloperów jakiegoś ryzyka, spróbowania nowych rzeczy, nowych rozwiązań, kosztem porzucenia innych. Neva to bardzo podobna, bardzo artystyczna gra, posiadająca z jednej strony taki kojący, feel-good vibe, który równie często przecinany jest scenami pełnymi niepokoju i rozpaczy. Neva to gra kontrastów. W najnowszej grze Nomada Studio wcielamy się w Albę, główną bohaterkę tej historii, choć jej imię nie pada w tej produkcji ani razu. Alba prezentuje się jako taka obrończyni lasu, strażniczka natury, strażniczka życia, choć to tylko moja interpretacja. Imieniem, które pada natomiast bardzo często, jest Neva, czyli psiopodobna istota będąca pod opieką protagonistki. Neva wygląda mi z kolei na takiego dobrego ducha lasu, czego przebłyski będą nieraz miały miejsce w trakcie wydarzeń fabularnych. Fabuła, tak jak w przypadku poprzedniczki, podana jest bez użycia słów. Tu narracja budowana jest przez prezentację wydarzeń w grze. Akcja kręci się wokół dziwnej, smolistej substancji, która zaatakowała zielone tereny zamieszkałe przez głównych bohaterów. Ta czarna maź wygląda jak jakiegoś rodzaju klątwa czy rozkład, coś negatywnie wpływającego na wszystkie żywe istoty, czy to roślinność, czy zwierzęta, żerując na nich i przejmując nad nimi kontrolę. Można zaobserwować wpływ zarazy na otaczające ich życie, na las, który zaczyna powoli przeobrażać się i umierać.